Cześć widzowie, mam dla was specjalną propozycję. Jak chcecie być pozdrowieni, czy wyświetlać się wasze komentarze na odcinkach, to wpadajcie, będziecie jako specjalnie na początku filmu, przed zdrapkami czy różnymi tymi zapowiedziami będziecie mogli być pozdrawiani. Także jak jesteśmy na kanale GraNik, wchodzicie w społeczność i tutaj macie takie coś jak chcesz być pozdrowiony na odcinkach, napisz komentarz. I tutaj jak klikniecie skomentuj i teraz zapiszecie chcę być i wtedy ja was tutaj będę wiedział, wtedy jak robicie komentarz, ja was wtedy robię wam tutaj zrzutkę, ile będzie miało polubień, tym będzie jako pierwsze wyświetlane. Także moi drodzy, jak też chcecie być pozdrowieni, to zapraszam was wszystkich serdecznie, a ja was zapraszam wszystkich na ten odcinek 26 tego dzisiejszego odcinka. Pozdrawiamy Lucynę K. Pozdrawiamy Przyjaciele Wolności. Cześć, witam was wszystkich serdecznie, kochani widzowie, w tym naszym już to 12 odcinku drugiego sezonu. A jest to 26 chyba odcinek?
Nie wiem, który to by był.
<laughs> Zawsze mylę. Dobra, powiem, że 12 to będzie też dobrze gitara, nie? Będziecie wiedzieli. Ale co później zobaczę w tym montażu. Mi się chyba wydaje, że 26.
Tak, mi się też tak wydaje, że 26.
No, ale dobra. Przechodząc do podsumowania tego odcinka z poprzedniego naszego zestawienia, mamy 48 wyświetleń oraz 9 łapek.
I teraz mamy komentarze, jeszcze dwa. Lucyna Kapisz. Dziękuję bardzo za pozdrowienia, również serdecznie pozdrawiamy.
No, także Lucyna, my też do Ciebie na kanał wpadliśmy i tam oglądam twoje zdrapki. Tylko jakbyś też lepszą jakość, nie? To też taka, że ty to nagrywasz z telefonu i zaraz wyrzucasz. A ja to jeszcze zaraz montaż robię, nie?
Dobra.
Każdy robi za jak chce, nie? To można tak powiedzieć.
Dobra. Przyjaciele Wolności, pozdrawiam również.
No, a tych, co jeszcze oglądają na początku intra naszego kanału, wyświetla się, że możecie być pozdrowieni. Tam musicie wejść w tylko społeczność i zrobić się wyróżnić. Jako komentarz dodać czy coś, jakby ktoś chciał być do odcinka być wyróżniony. A co do tego, dzisiejsze zdrapki przygotowaliśmy Gwiezdna Fortuna.
Fortuna i mega pensja.
Obydwie zdrapki za 10 zł w dzisiejszym naszym odcinku. Jest to szybkie zdrapki, co można powiedzieć, 20 szans na wygrane i 20 szans też tutaj jest na wygrane, obydwóch, tak?
Tak.
No, trochę ja mówię tak dzisiaj, nie? Słuchajcie, tak mówię do pani w Żabce kupiłem zdrapki, nie?
Mówię, pani, niech pani mi tutaj jakieś zdrapki, jakieś różnych, nie? Ja patrzę, wyciąga mi świąteczną zdrapkę, dlatego tu widzicie Gwiezdna Fortuna, <laughs> a tu macie też mega pensję, jedną taką wziąłem, jedną taką. Myślę, zobaczymy, czy coś przybliżone święta coś nam tu dadzą z tych prezencików, nie? No, ale to będzie taki jeden, że taką świąteczną się zdrapkę dzisiaj trafiła. No niestety nie wiedziałem, że ten... A kupię, a pomyślałem, że ma to wezmę trochę dla śmiechu, dla tym odcinku. <laughs> Dobra, tego wpadajcie na stronę granik.pl, wpadajcie na Facebooka, polubcie mnie na Facebooku, na TikToku, obserwujcie także na Twitterze oraz na Instagramie. A co teraz zaczynamy pierwszą zdrapkę. A to zobaczymy, jaką będzie pierwsza zdrapka w tym naszym dzisiejszym odcinku.
No dobra, to co? Mamy tą zdrapkę Gwiezdna Fortuna, nie? Dobra, coś tam, co tu może być? Drap całe pole gry, jeżeli jakikolwiek z twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygranych liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Znajdź takiej no gwiazdeczki, no jak to jest, gwiazdę.
No gwiazdę betlejemską.
No dobra, no.
<laughs>
I wygraj przypisaną do niej kwotę i znajdź takie, no dobra, SK.
To jest moneta.
SK. Monej, to jest monej.
No to jest moneta.
I wygraj dwukrotność przypisaną do niego kwoty. Wygrane sumują się.
<laughs> No, ile mamy tutaj? Mamy 20 tych prezentów, tak?
Tak, 20 prezentów.
To słonienie.
Zobaczymy, kto dostanie prezent.
<laughs> A wy napiszcie w komentarzach prezent, a przypnę wam serduszko.
Dobra.
A od teraz, jak ktoś by chciał nas wesprzeć, to będziecie mogli nas wesprzeć, bo będzie ten już nie za parę dni już dostanę, że będę mógł zarabiać. To po prostu będziecie mogli już tam na moim kanale koło subskrypcji, chyba tam jest to, że wesprzyj i będziecie mogli przekazać darowiznę, gdzie na zdrapki będziemy mogli zbierać.
No co?
A zaczynamy od pierwszych liczb. To dla pierwsze liczby. Jaką mamy pierwszą liczbę w tym świątecznym wydaniu? <laughs> Teraz macie muzyczkę świąteczną.
11
<laughs>
36
23,
23 26 i 13.
13, 11, 36, 23, 26, 13. I pechowa trzynastka się pojawiła.
Patrzymy, co będziemy mieli.
I co mamy? 13, nie wiem, kurde, myślałem, że trzynastka, ale to nie ma trzynastki.
<laughs> Chciałbyś. Chciałbyś. 03
41.
41.
Mhm.
24, blisko.
24. 21.
A nie przypomniałem, że drapiesz pierwszą złotówką.
Aha.
5 złotówką.
Na 5 złotówką drapię.
Którego roku?
<laughs> Co jeszcze bym chciał wiedzieć? 2017.
No, nie jest jeszcze taka stara, po 5-latowa. 5 lat ma.
Dobra.
Dalej. Blisko 22 było. 27. 17 się pojawiła w naszym...
No blisko.
No nie ma chyba.
0,8.
No, 08 mamy także, 15 też mamy. Tutaj w naszym wydaniu. 34. 29. 06. 01. Nie myślałem, że jest 01.
Ja
Ale nie. I co kolejne 01?
0,9.
A.
No ostatni symbol.
25. Blisko jest też. 19. 12. 05.
I ostatnia liczba.
14, moi drodzy. Także ta pierwsza zdrapka też się okazała być przegraną. A jeszcze co wam powiem, mega pensja, bo też mamy tutaj też dużo pensji do wygrania tego i tego. Ta zdrapka za 10 zł nam się okazała być przegraną. Sprawdź jeszcze symbole następnego początku sprawdzenia. Patrz, jakie symbole tu na dole. Te święta nam w tym roku, w sierpniu, w lipcu nic nie dały. Ja zaraz to idę w montaż i żeby na rano było już publikacja. Mamy MLO. My to nagrywamy akurat 20 lipca 2020 roku o godzinie 23:21. Także <laughs> zaraz montaż, żeby na rano już...
Za 10 godzin premiera.
<laughs> No tak można powiedzieć, że premiera. Dobra, lecimy do zdrapki drugiej.
Dobra, dobra. To co? Mamy mega pensję.
Wygrane liczby.
Dobra, czytamy, co tam na dole mamy.
Jeśli w jakiśkolwiek...
Jeśli jakikolwiek ze twoich liczb jest taka sama jak któraś ze wygranych liczb, wygraj przepisaną do niej kwotę. Znajdź dwa razy napis mega pensja na pole twojej liczby i wygraj do główną wygraną. A dobra, to będziemy zobaczymy, co my tu będziemy mieli.
A to jakie są nasze dzisiejsze liczby?
Dobra.
Trzynastka znowu się pojawiła. Pojawiło się 0,6. Pojawiło się 25. Pojawiło się 0,5. I 22 się pojawiło. A teraz odsłaniamy najważniejsze liczby. 31.
31, obrócona trzynastka.
<laughs> No tak mieli też pomysł, że taką zrobić, nie? Jest jedna mega pensja. Mamy
Jak byłaby druga pensja, to już mnie
trzynastka będzie? 3, jak postawię? Czy 2?
2.
Ja tak też myślę, że 2.
Ale jakby była druga mega pensja, to już mnie dawno na tym odcinku już by nie było.
<laughs> Wiedziałem, że dwunastka, patrz. <laughs> 16 mamy.
16, 44,
34. 14.
obok, 02,
02.
23 obok, 03, 43,
49. 46. 07.
blisko,
Mamy 11.
11, tak jak tamty było,
No niestety 04 także nam pokazało się.
blisko,
Co tam jeszcze nam się pokazało za liczby? 28 się tam także się pojawiło. 48 też wysokie liczby się pojawiają. I co mamy? No 26. Jest chyba. Nie.
nie, nie ma,
Nie ma. No dalej, to bo tam widzę, że 20 zł jest. 27.
nie ma.
Też nic nie ma.
I
I ostatnie 24. Także co? Te zdrapki nam dzisiaj nie przyniosły. Ta pani nie miała <laughs> szczęścia ze sklepu, to nam nie wydała takich dobrych zdrapek, nie? Ale co możemy powiedzieć? Odsłoń jeszcze nam, jakie są symbole w tym naszym zestawieniu.
no dobra, to patrzcie.
Mamy PGD. PGD. <laughs> A w tej zdrapce jest kod, jo? To musisz wyżej go. Wyżej go sprawdź. Pokaż. O, takie o. No czyli jakiś powoli liczb było, to nam się udało nic nie wygrać z tych naszych liczb. A co podsumowaniem końcowym nie będzie wygranej, bo nie ma wygranych, nie? Jak to możemy powiedzieć. Szybki odcinek, ja mówię, że szybki odcinek, że to nam przyniesie tego. A patrząc po komentarzach też piszecie tylko dwóch stałych widzów, jak piszę po komentarzach. Wyświetlenia są ładne, mogę też powiedzieć. A co tego też sprawdzę. Mamy tutaj PGD w tej naszej zdrapce. W tej zdrapce za 10 zł mega pensja nic nie przyniosła, ale lecimy do podsumowania końcowego.
Mega Pensja oraz Gwiezdna Fortuna. Nic w tym naszym zestawieniu z odcinków nic tu nie poradziły, bo była 13 06 25 05 22 oraz w Gwiezdnej Fortunie było 11 36 23 26 13. Także nic tu nam nic nie przydało z tych odcinków naszych, a lecimy zaraz w montaż i zaraz na rano, żeby już było, a jest to już 23:25, jak my to nagrywamy. <laughs> Co ty nam tu mówić w tym naszym, ta świąteczna zdrapka. Liczyłem, że na duże wygrana, ale nic to nam nie dało z tych dużych wygranek, bo to widać co było z tych liczb oraz tutaj widać jak te liczby tutaj też się nam dało z tego, że tu się nam dało taka i taka liczba, jak to możecie sprawdzić. Po prostu takie liczby nam to dało. A co teraz powiem wam, że zdrapki kończymy w tym naszym dzisiejszym 12 odcinku drugiego sezonu. Jeszcze dwa, to będzie zaraz trzeci sezon. No, nie. Jeszcze jeden odcinek i będzie już zaraz za 2 tygodnie, dobrze mówię, że będzie już trzeci sezon naszych dzisiejszych zdrapek. No to ładnie leci na 26 odcinek. To już będzie trzeci sezon. <laughs> No to ładnie, bo ja lecę 13 odcinków i wtedy kolejne będą sezony. Tak, kochani. Wpadajcie, polubcie na Facebooku, wpadajcie także, obserwujcie na social mediach, na Graniku, na PL, tam wpadajcie też na stronę na TikToku, na TikToku, na Instagramie, na Twitterze, jesteśmy tam też dostępni. Wpadajcie, obserwujcie i tego. A już niebawem na kanale pojawi się opcja Wesprzyj, że będziecie mogli tutaj zasponsorować kanał, gdzie będziecie mogli być stałymi widzami jako sponsorami naszego kanału, jako GraNik. Tutaj będziecie wyświetleni jak na samym początku filmu. Dla tych, co będą wspierali kanał, to będzie dla tych będzie oddane też monety. Nie oddane, tylko będą wyróżnieni w odcinku. Także mogę tak powiedzieć, nie? Dobra, ja tu nie będę wam mudził, nanudził, mudził, tego <laughs> mówić dużo. Dziękuję wam wszystkim spędzone za ten premierowy odcinek, oglądanie. Miłego dnia wam życzę, miłego południa, bo jest zaraz południe. <laughs> No, to trzymajcie się, do zobaczenia, bye bye. To był dla was GraNik. Cześć, trzymajcie się. Bye bye. <laughs> Dobra, kończę. <laughs> Jeszcze przyciągać czy kończyć? Kończymy, nie? Bye bye.